Hej, w dzisiejszym odcinku omówię kilka narzędzi SEO, z których warto korzystać. Nie zwlekajmy, zaczynajmy! Narzędzia SEO, z których korzysta agencja Verseo przy pozycjonowaniu. Praca specjalisty SEO polega m.in. na analizie sporej ilości danych i wyciąganiu z nich wniosków przydatnych w trakcie pozycjonowania, zarówno optymalizacji, jak i linkowania. Nieocenionym wsparciem w codziennej pracy pozycjonera są specjalistyczne narzędzia SEO. Przedstawiamy szybki przegląd wybranych popularnych narzędzi wraz z ich krótkimi charakterystykami. Nieco przewrotnie rozpocznijmy nasz przegląd od narzędzia, które nie zostało stworzone z myślą o specjalistach SEO, ale cieszy się wśród nich sporą i w pełni zasłużoną popularnością. To narzędzie ze stajni Google znane aktualnie pod nazwą Google Search Console, a w przyszłości jako Google Webmaster Tools. W zamyśle autorów to narzędzie dla webmasterów, którzy chcą zadbać o jak najwyższą jakość witryny, którą się opiekują i jej prawidłowe działanie. Wielką zaletą Google Search Console jest jego wszechstronność. Dostarcza ono kompleksowych informacji m.in. na temat możliwości indeksowania danej strony internetowej przez roboty sieciowe, problemów z metatagami danych oraz ewentualnych karach od Google, ruch na stronie, profilu linków, błędach serwera czy problemach z niedziałającymi podstronami. Prawidłowe działanie tego narzędzia i jego wartość analityczna uzależnione są ściśle od możliwości połączenia go z konkretną witryną. W praktyce oznacza to, że wymagany jest dostęp do FTP lub CMS. Warto zaznaczyć, że jest to narzędzie darmowe. To jedno z wiodących na rynku narzędzi do analizy profilu linków. Dostarcza bogatego zestawu danych dotyczących linków w dwóch ujęciach. Aktualnym, określonym jako świeżym, i historycznym. Dostęp do danych historycznych można szczególnie docenić w sytuacji, w której źródłem problemów ze wzrostami pozycji i skutecznym pozycjonowaniem są dawne linkowania. Dane udostępnione to oprócz oczywistej w przypadku takiego narzędzia ilości linków informacje m.in. na temat ilości domen, z których pochodzą te linki, parametrów Trust Flow oraz Citation Flow, języka stron, z których pochodzą linki, kategorii stron, z których pochodzą linki, typu linków do follow czy no follow, przekierowany czy prowadzący bezpośrednio do danej strony z anchorem czy bez, są umiejscowione w grafikach czy kryją się pod grafikami i tym podobne. Podsumowując, mamy tu do czynienia z bardzo przydatnym narzędziem dostarczającym sporej dawki informacji. To kolejne popularne wśród pozycjonerów narzędzie, które ułatwia ich codzienną pracę. Pozwala na wykonanie takich czynności jak Analiza słów kluczowych, analiza konkurencji, badanie profilu linków, badanie treści, monitoring pozycji, możliwość korzystania z alertów i powiadomień o wzmiankach w internecie, a także w mediach społecznościowych na temat określonej firmy, produktu, usługi, konkurenta i tym podobne. To narzędzie może pochwalić się imponującą listą klientów z tak zwanymi markami jak Facebook, Netflix, TripAdvisor czy eBay. Można szczególnie docenić go w sytuacji, w której pozycjonujemy strony anglojęzyczne. Mocną stroną tego narzędzia jest jego funkcjonalność analizy linków. Cieszy się on opinią bardzo wiarygodnego. To polskie narzędzie wspierające kompleksowo pracę pozycjonera. Jego autorzy określają je jako stworzone m.in. do oceny profilu linków, analizy działań konkurencji, wsparcia dla analizy treści umieszczanych na stronie, badania ruchu organicznego, wyszukiwania atrakcyjnych słów kluczowych, kontroli optymalizacji całego serwisu lub wybranych podstron, przygotowania audytów i raportów z działań SEO. Autorzy narzędzia Sem Storm określają je jako wsparcie w zakresie monitoringu pozycji, analizy i porównania konkurencji, analiz dokonywanych na potrzeby dla content marketingu. Sem Storm dostarcza przydatnych informacji odnośnie ruchu na stronie w wybranym okresie czasu, które to dane można wykorzystać przy porównaniach z konkurencyjnymi witrynami. Zgodnie z nazwą przydaje się nie tylko specjalistom SEO. Opiekunowie klienta cenią to narzędzie jako wsparcie w procesie wybierania słów kluczowych na potrzeby umów SEO. Senuto cieszy się sporą popularnością wśród specjalistów SEO. Platforma ta daje sporo możliwości związanych m.in. z kwestiami takimi jak analiza widoczności, widoczność strony internetowej w Google, sprawdzenie pozycji dla słów kluczowych, analiza serwisu, analiza konkurencji. Senuto oferuje kilka pakietów, co pozwala na dopasowanie ich do swoich indywidualnych potrzeb. Screaming Frog to narzędzie wspierające analizę strony internetowej. Tak zwana żabka pomaga też wykryć niedziałające podstrony, np. błąd 404. Przydaje się przy przeprowadzaniu testów poprawności adresów URL, a to tylko kilka spośród jego funkcji. Ciekawostką jest to, że jest to narzędzie przeznaczone do instalacji na swoim komputerze. Działa na urządzeniach z Windows, Mac OS i Linux. SEO Station to wyspecjalizowane narzędzie służące do monitoringu pozycji dla słów kluczowych. Stanowi ono duże wsparcie w codziennej pracy pozycjonera, który efekty swojej pracy mierzy w oparciu o pozycję i obecność w top 10 wyników wyszukiwarki. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by być zawsze na bieżąco z filmami, jakie będą się tutaj pojawiać. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało w komentarzach, odpowiemy na każde pytanie. Pamiętaj o tym, by zostawić po sobie też lajka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Rafał z Verseo.